Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry. Dzisiaj mam przed sobą książkę autorki Joanny Krzyżanek pod tytułem Maniutka ratuje świat. Wydawnictwo Dwukropek. Cześć dzieciaki.
Cześć!
Cześć!
O czym jest to książka?
Ta książka jest o dziewczynce, która nazywa się Maniutka. Ma przyjaciela Zadziorka. Odkąd słyszała w telewizji, że zbliża się katastrofa klimatyczna, to wszystkich chciała zacząć pouczać, żeby nie używali tyle plastiku i posłuchali jej, ale nie zobaczyła, że sama zużywa plastik.
Ona się zachowuje tak, że czasami zwala na kogoś, że na przykład ona się przewróciła, bo sąsiad tak chciał. No to tak nie było.
Tak, ona zrzuca na innych wszystkie swoje niepowodzenia. Jak myślicie, to jest dobra droga, dobre zachowanie?
Nie.
Ja też tak uważam, że nie powinna się tak zachowywać.
No nie wzbudza ona jakiegoś specjalnie sympatii chyba z początku, nie?
Tak, nie za bardzo.
No, ja się też zgadzam.
Ale potem zaczyna się jej taka, można powiedzieć, przemiana, to co Staś powiedział. Zaczyna co robić?
Czy zużywać mniej plastiku. Dostrzega też, że sama jest odpowiedzialna za śmiecenie.
Tak, że to nie tylko inni wokoło są ci źli, niedobrzy, ale że ona również ma udział w tym, że śmieci, że zanieczyszcza środowisko.
Racja, bo tak mówiła, o, świat uratowany, a tutaj, a nie, bo masz plastikowe przecież zabawki.
Słuchaj, Julia, jak ci się wydaje, o czym mówi ta książka? Czego ona uczy?
Uczy tego ta książka, żeby też patrzeć na siebie, a nie tylko na innych.
Tak, żeby też innych nie oceniać, jak to się mówi, swoją miarą, tak? Żeby zaczynać przemianę, ale od siebie. Tobie, Stasiu, jak się wydaje, o czym mówi ta książka? Czego uczy jeszcze?
Ta książka też uczy o to, żeby też właśnie nie śmiecić. No, jak zużyjemy plastik, to nie jest źle, ale żeby jego nadmiernie nie zużywać. Do wszystkiego.
Tak, że tam, gdzie możemy się powstrzymać od używania pewnych produktów, na przykład, tak jak mówisz, plastikowych, można się od niektórych powstrzymać. A jaki dacie przykład tego, jak można by się powstrzymać od zużywania nadmiaru plastiku, Julka?
Na przykład codziennie nie brać jakichś takich dużych torebek plastikowych i tylko jedną rzecz tam wkładasz, a potem ją wyrzucasz i tak.
Tak, bardzo dobrze. A ty podasz jakiś przykład?
I też może być taki przykład, że jak nie musimy, to żeby na przykład nie pić z plastikowych kubków, bo mamy kubki w domu takie normalne, które nie są z plastiku, na przykład szklane kubki albo szklanki.
Też można na zakupy brać materiałowe swoje torebki, jak się ma.
No tak. Z tego wiem, wasza mama w materiałowych robi zakupy.
Tak.
Podobała wam się ta książka?
Podobała.
Mi też się podobała bardzo.
Jest też w niektórych miejscach napisane z humorem. No, bo ciągle jak przychodzi do kogoś, to mówią tak, co znowu stało się przeze mnie.
No tak. To jeszcze wtedy, kiedy ona obwiniała wszystkich o swoje niepowodzenia. No, ale generalnie wyszło na to, że naprawiła się.
Tak.
Zrozumiała to, że nie jest idealna.
Racja.
Tak.
A co byście mi powiedzieli o wyglądzie tej książki?
Są kolorowe obrazki i bardzo, bardzo niektóre są takie z humorem te obrazki.
Też mi się bardzo podobają. Obrazki są fajne, kolorowe i dokładne.
Tak, no i w ogóle książka taka, która niesie ze sobą jakiś przekaz, no nie tylko ekologiczny, ale również taki, żeby, jak już mówiliśmy wcześniej, wszelkie przemiany zaczynać nie od innych, ale od samego.
Siebie.
Tak.
Dokładnie. Dziękuję wam bardzo w takim razie i trzymajcie się ciepło.
Pa!
Pa.